Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko, a ja witam was w kolejnym, e, kolejnym filmie, gdzie będziemy otwierać sobie zrzuty zapasów. Mam dwadzieścia, nie mam już czterdziestu dziewięciu czy pięćdziesięciu ileś, mam czterdzieści dziewięć, e, tfu, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia, z czego siedem zwykłych i trzynaście rzadkich. Tak więc otworzymy sobie wszystkie dwadzieścia. Na początek standardowo lecimy zwykłe zrzuty. Czekam na jakiś badziew. <laughs> No dramat, no. <laughs> No dramat, dokładnie. Talizman dostałem. Talizman dramat. No, nice. Tego oczekiwałem. Tak, na to czekałem najbardziej. Talizman dramat. Chyba widziałem to. Talizman dramat, takie... Taki... Taki trochę. Dobra, dalej. Bez komentarza. Uuu, duplikaty. Aż zrobię zrzut ekranu. <laughs> Dobre. No, genialnie to wyszło. Nie dla psa kiełbasa, nie dla kota spyrka. <clears throat> Dobra, dalej. Mmm, epicki duplikat. A nie, P D dywizji. Myliłem się. Same duplikaty. To lubię, uwielbiam po prostu. Mm. No, kolejny, super. Dobre zrzuty. Ekstra. Dobra, trzynaście rzadkich, lecimy. U, heroiczny. Duplikat. Dokładnie. Dobra, dalej. Epicki i heroiczny, duplikaty. No. I wizytówka zima na froncie. No, a wizytówkę przyjmę z otwartymi rękoma. I chyba też zrobię zrzut ekranu. No, no naprawdę. Bo...
E, średni. Ten zrzut był. Boże, jaka bieda. Ale znowu bieda będzie. <clears throat> No. Dobra, dawać kolejny zrzut biedy.
Epicki sprzęt! Heroiczny sprzęt!
Serio? Gest? To było ostatnie. Dostałem heroiczny gest. Aż wiecie co? Zobaczę, ile mi jeszcze gestów brakuje. Nie mam tutaj jednego. O nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięciu gestów mi brakuje. Wow. <clears throat> Mm-hmm. Same siatki celownicze w zrzucie. Super. Na to czekałem. I kolejny, kolejny talizman, Bila ósemka. Bo co? Bo większość broni ma... Do większości broni mam ponad osiem tych yy, wariantów. O to chodzi? Bila ósemka chyba ją widziałem. No. Pff, na razie talizmanu w ogóle nie używam. Dobra, dalej. O, duplikat.
Epicki sprzęt!
No. I znów epicki duplikat.
Epicki sprzęt!
No, dokładnie. I kolejny epicki duplikat.
Epicki sprzęt!
No. I kolejny epic, duplikat epicki. U, ale celownik razy cztery, telekineza. Z tajnego, bo to nie. Tajny szturm chyba. No, chyba tak. Celownik razy cztery. A wiecie co? Siatka celownicza. A wiecie co? Nawet? A nawet, że zobaczę. A nawet, że sobie zobaczę, jak się będzie z niego strzelało. Z niego korzystało. Tu jest. No, co prawda ten, <clears throat> ten karabinek śmiesznie wygląda z tym celownikiem. No ale cóż. Dobra. Wszystkie zrzuty? <clears throat> No, wszystkie. Eee, dostałem gest, wizytówkę i siatkę celownicz-, z celownika. Super zrzut po prostu. Ekstra. Pre-, i premię P D. Nie wiem po co mi, ale no niech będzie, no. Uff, dobra. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. I widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Hej!